Adi?
Hej, Deacon, mogę jakoś pomóc?
Chodzi o Boozera.
A co z nim?
Nie, no wiesz... Nic. Nie jest chora, nic, po prostu...
Przecież mówiłam, że będzie musiał coś zmienić.
Masz tu może jakieś leki? Jakieś antydepresanty, coś w ten deseń?
Nie. Wybacz.
Okej.
Chwila. Słyszałam, co się działo. Że rzucił się na tych gości, którzy mordowali psy.
Tak, i prawie nas przy tym wykończył.
No to może w tym tkwi problem.
Że prawie nas przy tym wykończył?
Dick, co takiego William kocha na tyle, żeby rzucać na szale własne życie? Tu nie chodzi o jego chore ciało, tylko raczej o jego chorą duszę.
Kumam. Dzięki, Adi.
Więc kilka miesięcy temu byliśmy u szalonego Williego.
Dobrze cię widzieć, Zeke.
Baz, jak tam życie w obozie?
Dobra, jasne. Wpadaj, kiedy chcesz.
Dick, dzięki Bogu.
Co się stało, Ricky?
Znasz faceta nazwiskiem Joshua Harper?
Harpa. No tak, znam go. Nigdy nie ufałem temu sukinsynowi. Nosił czarną bandanę owiniętą wokół głowy, jakby był jakimś zasranym hipsterem czy coś.
Najwyraźniej miałeś nosa. Gość strzelił Danowi Lane'owi w plecy. Poszło o karty, a potem prysnął.
O Jezu, gdzie teraz jest?
Patrol widział, jak zmierza na południe. Byli za bardzo przerażeni, żeby go zatrzymywać. Chyba spotkał się z grupą włóczęgów. Naprawdę przyda nam się twoja pomoc.
Dobra, to zajmę się tym.
Zaznaczyłam miejsce, gdzie go widzieli. Dzięki, Dick.
Mam dzisiaj niezły towar.
Baz, jak się miewasz?
Ciebie nie weźmie.
Poczekaj, muszę otworzyć bramę.
Znalazłem twojego człowieka.
I co, żyje?
Ledwo co, wraca do was na piechotę. Lepiej wyślij kogoś po niego.
Tak zrobię. Dziękuję, Sędrze. Bez odbioru.
Hej, Deacon, Jesteś tam?
Tak.
Posłuchaj, jeden z moich pacjentów usłyszał naszą rozmowę. Chyba wie, gdzie znajdziesz zdrowego psa.
Zamieniam się w słuch.
Na południe od Sherman's Camp jest taki mały ośrodek. O, kilka domków w lesie. Kojarzysz może?
Nie.
Okej, to przy autostradzie Sentient. Do starego tartaku jedzie się tą samą drogą i... Ricky wspominała, że była tam z tobą, gdy oglądaliście Hordę. No wiesz, kiedy zniknęliście na cały dzień. Przy tamie.
A tak, już wiem. Kojarzę miejscówkę.
Hej, Deacon, jesteś tam?
Tak, Adi.
Posłuchaj, jeden z moich pacjentów usłyszał naszą rozmowę.
Ricky, wygląda, że Harp i jego ludzie ruszyli do Camp Creek.
Na pewno sobie poradzisz?
A jak myślisz?
Nie było pytania, bez odbioru.
Strzały. Co się kurwa dzieje? No, chodź, Harp. Załatwmy to bezproblemowo. Co? No kurwa. No dobra, kurwa. Chcecie uratować nie będę was zatrzymywać.
Chowa się w tych zaroślach!
A, no i po wszystkim.
Chowa się w tych krzakach!
Podano do stołu.
Dick, znalazłeś go?
Tak.
Słyszę strzały. Jezu. Dobra, wróć z jego bandaną. Ludzie Dana będą chcieli mieć dowód, że nie żyje.
To się przyda. Okej, tylko może być trochę uświniony, ale jasne, spoko. Nareszcie. No i proszę. Kolejne trofea. Mam cię. No to jazda. Spoko, mam ją. O, matko, ale uświniona.
I po tobie! Tak. To ci się już nie przyda. Zawsze się przydają.
Wpadaj, kiedy chcesz.
Cześć, Ricky. A, tu jest bandana Harpera.
Ach, ale uświniona.
Może jednak spróbuj dzień lub dwa. Co?
No, to samo powiedziałem.
Dzięki, Dick. Przekażę ludziom Dana.
Mój mąż kolekcjonował narzędzia do mycia ubrań. Szkoda, że ich teraz nie ma.
Deacon St. John, co u ciebie?
Hej, Baz.
Więc kilka miesięcy temu byliśmy.
Czekaj, już otwieram.
Alkaj, słyszysz mnie? Alkaj, zgłoś się! Kurwa, niech ktoś tam pójdzie i go znajdzie. Sprawdź wykopaliska.
O, jak leci tak. Ni chuja nie tęsknię za twoim gównem.
Copeland do St. Johna, zgłoś się. Dick, jesteś tam?
A, no siemaneczko, Kołop. Niech zgadnę. Masz dla mnie jakieś zadanie? A, dobra. Wpadnę, jak będzie okazja, bez odbioru.
Dick, mamy dla ciebie robotę.
Ricky? Cześć, okej, dobra. Wpadnę, bez odbioru. Obóz łupieżców. Banda wrednych sukinsynów. Ile napadów zorganizowaliście w tym tygodniu? Chodź, piesku. Gdzie jesteś? Słyszę go. Musi być blisko. Tam jest. A!
Nie da rady. Nie da się. Zamknięte. Ślady kłów. Tak, trzymał w pysku na pewno. Kurwa! Hej, mały. No hej. Jak leci, kolego? No chodź. Chodź, mały. Heju. No chodź, mały. Hej. Hej. No dobra, chodź. Chodź mi tu, <laughs> okej, o mój Boże. Dobra, no dobra, dobrze. Zgoda. Jak sobie chcesz. Okej.
Hej!
Co? Kto?
Pobudka, leniwy bydlaku.
Co się dzieje, stary? Co do diabła? Cholera. O, szlag. Hej. Hej, co tam robisz, maluchu? Hej, ej, no już. <laughs> Hej, spokojnie, spokojnie. Skąd ty się tu wziąłeś?
Na mnie nie patrz.
Tak, tak, tak. Hej, hej, chyba chce ci się pić, może poszukamy ci wody? Co ty na to?